Siemaneczko, ludzie, z tej strony Dawtos, to jest kolejny odcinek Ghost of Tsushima. Najprawdopodobniej już ostatni, jaki ujrzycie z tej serii. Będziemy zrobić chyba ostatniego questa, opowieść pana Shimury.
Coś jest, słyszysz?
Tutaj mam jakichś roninów, a nie chcę mi się z nimi bawić.
Gra skończona! Jest nasz! Dalej!
Nie będę mógł odpalić questa? Nie ma tu Shimury.
Czekał na pomoście.
Dobra, no, zaczekajmy na niego. Ja nie mi pozwoli gierka. Dobra, pozwoli. No to czekajmy na Shimurę. I grajmy na flecie. Nie wiem, czy tam ci Roninowi mi czegoś nie popsuli, wiecie? Dobra, chyba jednak nie. No i dobra, mamy pana Shimurę. Zbroję Ronina założyliśmy, dlaczego?
Jinie,
Wujo,
nie byłem pewien, czy przyjdziesz.
chciałem z tobą pomówić. Jeśli połączymy siły, możemy przepędzić resztę Mongołów, odbudować nasz dom.
To nie twój obowiązek. Szogun rozwiązał klan Sakajów. Od dzisiaj nie jesteś już samurajem.
Ua. Poświęćcie wszystko.
Poświęciłem wszystko dla mojego ludu. Zrobiłbym to ponownie.
Nowi samurajowie zastąpią poległych. Zajmą twe ziemię i posiadłość.
Muszę pożegnać się z domem.
To zajebista nagroda.
Pojedź ze mną.
Pojedź za mną, a dokąd? Opowieść pana Shimury. Czuję, że to będzie krótki odcinek. Ostatni. No ale zobaczymy. Jest z panem Shimurą. On na białym koniu, my na czarnym. Ja ciekawe, czy mogę zmienić B. Nope, nie mogę. Ja mogę mieć tylko broń Ronina. No okej. Jaki tak będzie. Mam mnie ulepszone na maksa.
Możemy przyspieszyć? Nie możemy.
Nadal będziesz Jito Tsushimy?
Tak. Szogun poprosił, bym wyszkolił jego wojowników.
To dobrze. Mongołowie nie zaniechają podboju Japonii.
Poświęcę resztę życia, żeby tylko ich powstrzymać.
<laughs>
Liczyłem, że stawimy im czoło razem, jako ojciec i syn.
Możesz się jeszcze ożenić i założyć rodzinę.
Cóż, chyba mogę.
Chyba możesz.
Przydałaby mu się pomoc.
Hej, popchniemy cię!
Ależ proszę się nie kłopotać.
Bzdura.
Sam nie dasz rady.
Dobra, no to pomóżmy mu.
Dziękuję, panowie. Błoto jest bardzo gęste.
Ciężki ładunek. Dokąd zmierzasz?
Do Dziogaku. Jest tam armia ducha.
Uła.
Ma armię?
Nie słyszeliście? Pożeglują na mongolskie stepy gnani przez burzę. Spalą wszystko do gołej ziemi.
Ambitny cel.
Tylko tyle mogę im przekazać. Może się nada.
Pomożemy ci się tam dostać.
Czyżby sequel? Ghost of Tsushima 2? Nie, może, dobra. Pomóżmy mu najpierw. Maszu, maszu.
Dziękuję, panowie.
Dziogaku jest daleko stąd. Uważaj na błoto i Mongołów.
Dobrze.
<laughs> Nie no, Mongołów już nie ma.
Nie mam pojęcia, o czym on mówi.
Nie tutaj. Za mną.
Tsushima wyzwoliłem całą. Mogę wam nawet pokazać. Wyzwolona calutka. Nie ma żadnego obozu Mongołów już. Jedyna kwestia, jedyne co zostało do robienia, to branie, znajdź i
Nie mam żadnej armii.
skończenie questów takich.
Każdego dnia popiera cię coraz więcej ludzi. Szogun się niepokoi.
Uła.
Ja również.
Kogo się niepokoi?
Nie musisz się obawiać.
Kiedy przybędą nowe klany, pokłonią się samurajom. Czy zdradzą ich w imię ducha?
Nie pozwolę na to. Posłuchają mnie.
Otwarcie mi się sprzeciwiłeś, Jinie. Byłeś moim podopiecznym. Nauczyłeś ludzi sprzeciwiać się przywódcom. Myślisz, że twoi poplecznicy będą się ciebie słuchać?
Może tak, może nie. Zobaczymy. Ja też nie są za duchem.
Dość już jazdy. Przejdźmy się, Jinie.
W porządku.
No to przejdźmy się.
Jesteśmy na cmentarzu chyba, jeśli dobrze pamiętam. I co my tu będziemy robić?
Mój rodzinny cmentarz.
Spoczywa tu 7 pokoleń Sakajów. W tym twoja matka.
I mój ojciec.
Złóżmy im wyrazy szacunku.
No dobra. To jest takie dziwne trochę, że my sobie gadamy. Ze Shimurą tak po prostu. Zastanawiające trochę. Białe liście są tutaj. Nie tylko czerwone. W sumie trochę tak jak nasza zbroja. A właściwie nasz ubiór.
Będę za tym tęsknił.
Ja też. Szogun ogłosił cię zdrajcą.
Kazał ci mnie zabić.
No tak jak myślałem.
Duch jest renegatem. Nauczył ludzi nieposłuszeństwa.
Aby mogli się bronić.
Trucizną. To dar dla naszego wroga.
Musiałem powstrzymać twoje marnowanie ludzkiego życia.
Nie masz honoru.
Ty jesteś jego sługą.
No ja ma dużo racji.
Byłeś mi synem.
Shimura jest praktycznie niewolnikiem honoru.
Teraz muszę kontynuować klan Shimurów bez ciebie. Muszę założyć nową rodzinę.
Za cenę mojej głowy.
To będzie kara dla mnie.
I co, walka?
Nasz ostatni dzień razem. Pięknie tu.
<laughs>
Już czas.
Ale na co?
Zapiszmy słowa klanu Sakajów.
I klanu Shimurów.
Ostatnie słowa. W zależności od tego, która strona umrze.
Rozmyślaj o utracie. No dobra. Siła w każdym kroku. Grunty kształtujący świat. Może oczy co widziały ból. A jego w takim momencie pisać. Nikt nie chce takiego losu. Jego los rozdzielił nam duszę. Lub więź zerwaną na wieki. Może więź zerwaną na wieki. I co mamy tutaj? Śmierć na scali. Walczą w rozpaczy. I prawo nie ma nic, a po lewej na maksa. Nie wiem, gdzie jest ostatnia. Tylko dwa mamy do wyboru. Nie tutaj. Nasze rozstanie. Nie, to może dajmy to. Walczą w rozpaczy.
Oczy, co widziały ból. Więź zerwana na wieki. Walczę w rozpaczy.
I już czas, a jeszcze retrospekcja.
Twoi rodzice zawsze będą przy tobie. Tak, wuju. Wyszkolę cię na najsilniejszego wojownika klanu Sakajów.
No i to ci się udało. I to nie tylko klanu Sakajów.
Wychowam cię jak własnego syna.
<laughs>
Jesteś gotów?
A teraz z własnym synem będziesz walczyć.
Jestem gotów.
No, wybieramy katanę i lecimy z wujem.
Dobra, teraz pytanie.
Pozwól mi odejść!
Ile razy się wydupię? Dobra, pierwszy zgon.
Syn.
<laughs> To było szybkie. Tak. Dobra.
Pozwól mi odejść!
Może teraz my zacznijmy. Kurde, silny jest. Bardzo silny. Dobra, zróbmy Shigenayega. Ała. Dobra, wstańmy. Zobaczmy dalej.
Pragniesz zemsty. Za mój błąd.
To nie jest zemsta. To nie jest zemsta.
A co? Nie zdążyłem.
Kara dla mnie. Żegnaj, synu.
Żegnaj, synu. No może by tak taniec gniewu jajkawy?
Nie chcę cię skrzywdzić!
Spróbujmy. No tak. No tak.
Dlaczego się odwróciłeś?
No tak. Tak te silne ataki od razu na start. Są za mocne.
Nie chcę cię skrzywdzić!
Cyk. Cyk. Dobra, go, taniec gniewu jajkawy. Cyk, cyk, cyk.
Rany, które zadałeś mojej duszy, nie zagoją się.
Zabijając mnie, tylko je pogłębisz. Nie chcę cię skrzywdzić!
Jeszcze raz.
Pragniesz zemsty. Za mój błąd.
To nie jest zemsta,
No i jeszcze raz.
lecz kara dla mnie.
Był pierwszy niestety. Dobra, jesteśmy na minimalnych hapsach. Minimalnych. A ty nie masz gardy, wuju. I przegrałeś. Taniec gniewu jajkawy jest cudowny na takie walki. Czemu dopiero teraz się tego dowiedziałem? Wuj pokonany.
Chcę umrzeć jak wojownik.
I prosisz nas, żebyśmy cię zabili. O luj. Pozwól mu życie rady, czy uszanuj jego życzenie śmierci. Z jednej strony zabicie go będzie honorowe. Ale z drugiej strony on jest praktycznie dla nas jak członek rodziny. A czy duch zabijałby członka rodziny? Raczej nie. Oszczędź. Potwierdź. Nie będziemy go zabijać.
Nie mam honoru, ale nie zabiję rodziny.
Duch będzie ścigany po kres swych dni.
Wiem.
Ale zabicie siebie nic nie zmieni. Maska ducha. Odchodzimy jako duch. Mam wrażenie, że druga opcja, czyli zabicie Shimury, byłaby opcją bardziej samurajską. A odejście jest bardziej opcją ducha. Mono no Aware. Nie mamy napisy końcowe. Takie punch. No dobra. No co? Pozostaje ocenić grę. Jak na początku mi się bardzo nie podobała. Tak bardzo, bardzo. To im dłużej w nią grałem, tym no było coraz lepsze moim zdaniem. Nawet głupie praktycznie jeżdżenie, zbieranie, nie wiem, chorągwi czy filarów honoru było spoko. Fabuła też była fajna. Więc chyba dałbym jej ocenę może tak, nie wiem, 9 na 10. Grą roku raczej nie zostanie, bo jeszcze mamy Cyberpunka. Ale no może jakieś drugie miejsce, trzecie. Obstawiam, że drugie. Bo nie kojarzę, żeby była lepsza gra w tym roku. No może The Last of Us. Ale no nie wiem, ja tak średnio oceniam. Nie żeby mi się podobało. No dobra, ja sobie znikam. Zostawię was napisami końcowymi. No i jeszcze się pożegnam. Jeśli się podobało, zostawcie lajka, suba. I widzimy się w kolejnej serii. Bye. No chyba, że się jeszcze pojawię.
I mamy scenę po napisach. Mamy Jina, który coś pisze. Czy mamy czerwoną zbroję ducha? Mi się tylko wydaje. Nie, nie wydaje mi się. Czerwona zbroja ducha. Wygląda śmiesznie, ale nawet okej.
Pani Masako straciła wszystko. I wszystkich.
Thunder Adachi.
Jeśli ona ma siłę, ja też muszę.
Kolejny Thundertree? Nie dałem się chyba za szybko kliknąłem.
Bliźniacze góry klanu Sakajów. Nie pozwolę, by zginęła pamięć o rodzinie.
Sakajew. Tutaj mamy samą zbroję.
Obyś znalazł spokój, wuju.
Zbroja Shimury.
Yuriko pomagała mi je zbierać dla matki.
Pracy.
Nie wierzę, że zachowała je przez tak długi czas. Najpierw Mongołowie, teraz szogun. Nie sądziłem, że będę tak popularny.
<laughs> Zarąbista popularność.
Norio obiecał nauczyć mnie gry na Horagai. Moglibyśmy przesyłać wiadomości po całej wyspie.
Horagaj? Czym jest Horagaj? Nie wiem.
Przez większość życia marzyłem o byciu twym synem.
List. A tu?
Nóż Juny. Ostrze jest tępe.
Nóż Juna.
Cud, że wciąż jest w jednym kawałku.
<laughs>
Byłeś wierny do końca, Kage.
Nie, tak często go używa, to nie ma co. Ua, siodło Kaga. Trucizna.
Niemalże słodki zapach, ale śmiercionośny jak ostrze.
<laughs> Wiecie, jak ostrze. Ja Juza.
Powinieneś tu być, Ryuzo. Śmiać się, pić, snuć opowieści.
No. Szkoda, że musieliśmy go zabijać.
Jak długo Yuna to tworzyła. Zawdzięczam jej wszystko, a to ona daje mi prezenty.
<laughs> Samemu?
Najlepszy towar Kenjiego, mówił.
Najlepszy to Kenjiego.
Trzeba będzie go rozdzielić.
To jeszcze trzeba będzie go rozdzielić? Czym to jest? To maski? Nie, nie wiem, co to jest.
Pierwszy hak.
Pierwszy hak.
Prototyp, który zrobił Taka.
Ua.
Nie chciał mnie zawieść. I nigdy tego nie zrobił.
I to sam to nie była pierwsza wersja. No nieźle.
Popadały na rodzinny cmentarz. Piękne.
Liście.
Nawet gdy usychają.
Dobra, no mamy jeszcze sztandary. Ale jakich rodzin? Nie wiem. No wyjdźmy.
Jin, podoba mi się twój nowy dom. Pasujesz tu.
Musi wystarczyć, skoro klan Sakajów upadł, a mnie nazwano zdrajcą.
Nasz nowy dom.
Słyszałam o twoim wuju. Przyjdzie po nas?
Wątpię, ale prędzej czy później ktoś przyjdzie.
Nie no, nie ma opcji.
Liczy się to, że przeżyłeś. Pokonałeś Hana, a Mongołowie są teraz bez przywódcy. Honsiu jest bezpieczne.
Ale nie nasza ojczyzna. Siły Hana tu utknęły i desperacko pragną podbić wyspę.
Dlatego będziemy walczyć. Tylko nie zapomnij, Tsushima cię potrzebuje.
Nigdy o tym nie zapomnę.
Dobrze. Będzie lepiej, jeśli się rozdzielimy.
Uderzymy w Mongołów ze wszystkich stron i odzyskamy dom.
Żegnaj, Jinie. Dbaj o siebie.
Dobrze. Ty również, Jono.
No okej. Koniec tradycji. Tradition Sand. I teraz co tutaj mieszkamy? Mamy konia naszego. Pozwól Tsushima spod jarma Mongołów. No dobra, no to za wiele tutaj do zrobienia nie zostało. Znaczy nic nie zostało. No czy to jest już koniec gry. My sobie tu mieszkamy. Niedaleko górami. I tak się kończy historia Jina Sakaja. Dobra, no co? Ja się żegnam jeszcze raz. To był Ghost of Tsushima. Ja będę Dawtos. Jeśli podobało się, lajka, suba. I widzimy się w kolejnej serii. Bye.